Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, 5 marca. Dziś dzień ferialny Wielkiego Postu trzeciej klasy. Do niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego zostało nam 26 dni. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy. W minionych miesiącach Ministerstwo Edukacji stolicy Niemiec, a zarazem kraju związkowego, Berlina, procedowało projekt reformy edukacji seksualnej w przedszkolach. Zatrudnieni przez resort tzw. eksperci zaproponowali szereg zmian, a jednym z najgłośniejszych pomysłów było wprowadzenie tzw. pokoi seksualnych. W owych pomieszczeniach dzieci pomiędzy trzecim a szóstym rokiem życia miałyby uczyć się doświadczania pożądania. Sekretarz do spraw dzieci i młodzieży z rządzącej Berlinem partii CDU, pan Falko Liecke, przekazał w minionym tygodniu, że projekt upadł i nie będzie procedowany. Niemiecki polityk stwierdził, że choć owe rozwiązania sugerowali eksperci, to władze resortu edukacji podjęły inną decyzję. Pan Liecke powiedział: w przedszkolach Berlina nie będzie żadnych pomieszczeń przeznaczonych do pedagogicznych seksualnych poszukiwań dla dzieci. Nie będzie też żadnych innych konceptów seksualno-pedagogicznych. Belgia i cała Unia Europejska. W miniony wtorek Parlament Europejski przyjął najnowsze przepisy o odbudowie zasobów przyrodniczych, których celem jest odbudowa zniszczonych obszarów lądowych i morskich. Nowe przepisy zobowiązują państwa członkowskie do odbudowy i regeneracji siedlisk przyrodniczych ze stanu złego do dobrego do roku 2030. Ustawa przewiduje, że w wyjątkowych przypadkach odbudowa ekosystemu będzie mogła dokonywać się kosztem ziem przeznaczonych do uprawy rolnej. To właśnie przeciwko m.in. temu pomysłowi, stanowiącemu element Europejskiego Zielonego Ładu, protestują europejscy rolnicy. Za przyjęciem ustawy głosowało 329 eurodeputowanych, przeciw było 275. Rozwiązania nie poparły frakcje narodowo-konserwatywne oraz chadecka Europejska Partia Ludowa. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka. Wczoraj obchodziliśmy wspomnienie świętego Lucjusza I, papieża i męczennika. O życiu świętego Lucjusza wiadomo niewiele. W wyjątku z prymy z minionej niedzieli czytamy: w Rzymie dzień śmierci świętego Lucjusza I, papieża. Był on za swą wiarę zesłany na wygnanie. Później za sprawą Bożą dozwolono mu wrócić do swej owczarni, aż w końcu ścięto go po licznych walkach z heretyckimi nowinkarzami. Lucjusz został papieżem około roku 253.
Niedługo potem został wygnany z Rzymu przez cesarza Gallusa. Po śmierci cesarza, gdy na tron wstąpił Walerian, Lucjusz wrócił z wygnania. W trakcie swojego pontyfikatu musiał zmierzyć się z problemem apostatów, którzy chcieli powrócić do wiary katolickiej. Wówczas święty Lucjusz wdał się w konflikt z grupą tzw. Nowacjan, którzy twierdzili, że kto raz zaparł się wiary, nie ma prawa do niej wrócić. Papież postanowił jednak inaczej. Okoliczności jego śmierci nie są do końca znane. Kościół czci go jako męczennika. Święty Lucjusz oddał życie za wiarę prawdopodobnie 5 marca 254 roku. Jest patronem Danii i Kopenhagi. Czechy. W minioną środę czeska Izba Poselska rozpatrywała projekt nowelizacji kodeksu cywilnego. Na jego mocy tzw. związki partnerskie homoseksualistów zostały zrównane ze związkami heteroseksualnymi. Dotychczas czeskie prawo przewidywało instytucję rejestrowanego związku partnerskiego dla par tej samej płci, która nie umożliwiała posiadania wspólnoty majątkowej czy uzyskania renty po zmarłym partnerze. Na mocy nowelizacji, którą czescy posłowie przyjęli 123 głosami za na 176 obecnych, niemal wszystkie prawa heteroseksualnych i homoseksualnych związków partnerskich zostały zrównane. Podczas debaty kontrowersje na szczęście wywołała kwestia adopcji dzieci przez homoseksualistów. Ostatecznie ten pomysł wykreślono z projektu, co lewicowa część czeskiej sceny politycznej uznała za porażkę. Stany Zjednoczone i Izrael. W niedzielę 26 lutego pod budynkiem ambasady państwa Izrael w Waszyngtonie doszło do aktu samobójstwa. Na swoje życie niestety skutecznie targnął się 25-letni żołnierz Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych pan Aaron Bushnell. Zmierzając do ambasady Izraela, prowadził on transmisję na żywo, podczas której powiedział: Nie będę już brał udziału w ludobójstwie. Mam zamiar dokonać skrajnego aktu protestu, ale w porównaniu z tym, czego ludzie doświadczają w Palestynie z rąk swoich kolonizatorów, wcale nie jest to ekstremalne. Następnie pan Bushnell oblał się bezbarwną cieczą i podpalił, krzycząc wielokrotnie „Wolna Palestyna”. Ogień został ugaszony przez służby federalne, a mężczyzna z obrażeniami został przewieziony do szpitala, jednak tam zmarł. Argentyna. W miniony wtorek rząd nowego prezydenta Argentyny, pana Javiera Milei, wydał dekret w sprawie tzw. języka neutralnego płciowo w przestrzeni publicznej. Na mocy dokumentu we wszystkich instytucjach państwowych zakazane będzie używanie tego typu sformułowań.
O sprawie poinformował rzecznik rządu, pan Manuel Adorni, który powiedział: rozpoczynają się działania zakazujące języka inkluzywnego i wszystkiego, co wiąże się z perspektywą gender w całej krajowej administracji publicznej. Uważamy, że teoria gender jest wykorzystywana jako instrument polityczny. Rzecznik wyjaśnił, że w dokumentach państwowych nie będzie wolno używać liter sugerujących dowolność zaimków lub końcówek, a także umieszczać form żeńskich bez potrzeby. 5 dni wcześniej podobnej zmiany dokonało jedno z ministerstw, które w komunikacie stwierdziło, że inkluzywny język jest niepoprawny językowo. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część druga. Człowiek. Wyszedł od Boga i powinien wrócić do Boga. Rozdział drugi. Szczegółowy opis powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu 11. Przykazania odnoszące się do miłości. Czy te przykazania miłości są zawarte w liczbie przykazań dekalogu? Nie, te przykazania miłości nie są zawarte w liczbie przykazań dekalogu. Poprzedzają przykazania dekalogu i nad nimi górują, gdyż przykazania dekalogu istnieją po to, by zapewnić wypełnienie przykazania miłości. Czy przykazanie miłości w ramach porządku nadprzyrodzonego jest oczywiste samo przez się, bez potrzeby jego specjalnego ogłaszania? Tak, przykazanie miłości w ramach porządku nadprzyrodzonego jest oczywiste samo przez się, bez potrzeby jego specjalnego ogłaszania, gdyż tak samo jak to, że Bóg powinien być umiłowany nade wszystko, należy w porządku przyrodzonym do prawa naturalnego, które dla każdego człowieka jest wrodzone. Tak samo jest prawem zasadniczym i w porządku nadprzyrodzonym, że Bóg, początek wszystkiego w ramach tego porządku, powinien być ukochany miłością nadprzyrodzoną i ponad wszystko, a cokolwiek by było poza nim, powinno być kochane ze względu na niego. Czy zatem niekochanie Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego, jest działaniem skierowanym przeciwko temu, co jest najważniejsze w porządku uczuć? Tak, niekochanie Boga ponad wszystko oraz bliźniego jak siebie samego jest działaniem skierowanym przeciwko temu, co jest najważniejsze w porządku uczuć. Punkt 12. O darze mądrości, który odpowiada miłości. O wadzie mu przeciwnej. Czy cnota miłości ma jakiś dar Ducha Świętego, który byłby jej przyporządkowany? Tak, cnota miłości ma dar Ducha Świętego sobie przyporządkowany, a jest to dar najdoskonalszy ze wszystkich innych, czyli dar mądrości. Czym jest dar mądrości?
Mądrość jest darem Ducha Świętego, który powoduje, że człowiek za sprawą bezpośredniego działania Ducha Świętego ocenia swoim rozumem wszystkie rzeczy, biorąc za normę lub zasadę swoich sądów najwyższą i najwspanialszą ze wszystkich przyczyn, to jest mądrość Bożą, którą Bóg raczył nam objawić przez wiarę. Czym różni się dar mądrości od cnoty, która nosi taką samą nazwę, a także od darów rozumu, umiejętności i rady, które odróżniają się od cnót, które noszą nazwy cnoty rozumu, umiejętności i rady. Jeśli chodzi o rozum, to w ramach porządku wiary, wielu różnym co do zasady aktom, które są jej przyporządkowane, przypisane są różne cnoty albo odpowiednie dary różniące się między sobą. Wiary dotyczy przede wszystkim akt przylgnięcia do prawd Bożych. Ten akt przylgnięcia jest zasadniczy, jeśli chodzi o sprawy związane z wiarą i pociąga za sobą akty drugiego rzędu, czyli komplementarne i udoskonalające w ramach tego samego porządku wiary oraz akty postrzegania i osądu. Akt postrzegania jest unikalny w swoim rodzaju aktów, a odpowiadają mu albo cnota rozumu, albo na najwyższym stopniu doskonałości dar rozumu. Akt osądu dzieli się na trzy rodzaje, według tego, co jest poddane osądowi. Ogólny, czyli opierający się na tym, co boskie, opierający się na tym, co ludzkie oraz dotyczący spraw konkretnych. W pierwszym przypadku odpowiada mu cnota mądrości, a na wyższym stopniu dar mądrości. W drugim cnota umiejętności, a na wyższym stopniu dar umiejętności. W trzecim zaś cnota roztropności i dar rady. Czy możemy nadać tej doktrynie jakąś ogólną nazwę? Od tego miejsca zaczniemy jutro. Kanada. Pod koniec lutego kanadyjskie miasto Westlock w prowincji Alberta zdecydowało o przyjęciu nowego prawodawstwa wymierzonego w ideologię LGBTQ i inne literki. Grupa mieszkańców wystosowała do władz miasta petycję o przyjęcie nowego regulaminu. Na jego mocy na terenie Westlock zakazane ma być promowanie ideologii LGBTQ i inne literki poprzez wywieszanie tęczowych flag. W związku z propozycją odbyło się lokalne referendum, w którym wzięło udział nieco ponad 1300 z blisko 5000 mieszkańców miasta. Poparcie dla projektu regulaminu wyraziło w głosowaniu 663 mieszkańców, czyli niecałe 51% głosujących przy 639 głosach przeciw. Niezadowolenie z wyniku głosowania wyraził burmistrz miasta pan John Kramer, który powiedział: Uważamy, że regulamin jest sprzeczny z naszym zaangażowaniem na rzecz równości, różnorodności i wykluczenia społecznego. Ten plebiscyt jest wiążący i ogranicza sposób, w jaki jesteśmy w stanie wykazać to zaangażowanie.
Polska. Międzynarodowa firma audytorska i doradcza Deloitte opublikowała najnowszy sondaż dotyczący preferencji samochodowych Polaków. Ankietowanych zapytano m.in. o rodzaj napędu pojazdu, na jaki zdecydowaliby się podczas zakupu nowego samochodu. Większość respondentów, 55%, wybrała silnik spalinowy. Zdecydowanie mniejszy odsetek, 18%, wybrał silnik hybrydowy, a zaledwie 6% w pełni elektryczny. Reszta ankietowanych nie określiła swojego zdania. Firma Deloitte twierdzi, że przywiązanie Polaków do tradycyjnych spalinowych silników wynika w dużej mierze z niechęci do forsowanych rozwiązań klimatycznych, takich jak wprowadzanie w miastach stref czystego transportu oraz coraz bardziej otwarcie narzucanych przepisów ze strony Unii Europejskiej. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Tak zwane środowisko tradycji katolickiej, do którego mam radość się zaliczać, jak wiemy, zgłasza swoje zastrzeżenia do współczesnych zmian w Kościele, jakie zaszły i nadal zachodzą, zarówno w sposobie sprawowania kultu, jak i rozumienia i przeżywania religijności. Hierarchowie, księża, zakonnicy i świeccy, którzy świadomie lub nieświadomie przyjęli te nowości, choć dla wielu mogą to wcale nie być nowości, gdyż zmiany te dominują od kilkudziesięciu lat, często przedstawiają to nowe chrześcijaństwo jako w odróżnieniu od tradycyjnego, żywe i autentyczne. Bardzo wiele z tych osób wydaje się nie wiedzieć, że tak naprawdę słucha nauk rozcieńczonych, a wymagania im stawiane, jeżeli w ogóle, są zmiękczone, co może bardzo utrudnić lub wręcz uniemożliwić pełne nawrócenie. Prawdziwy tragizm tej sytuacji polega na tym, że to rozcieńczone, zmiękczone, a przez to zupełnie wypaczone chrześcijaństwo nie poszło drogą Lutra, nie wyodrębnia się z Kościoła katolickiego jako dumni odstępcy, ale głoszone jest w samym sercu Kościoła. Większość tych ludzi jest przekonana, że jest w pełni katolikami, choć ich umysły przesiąknięte są myślami rewolucyjnymi, a ich serca duchem tego świata. Przytoczę teraz fragment kazania kardynała Johna Henry'ego Newmana, zatytułowanego Religia obecnego czasu, w którym tak scharakteryzował ten współczesny typ duchowości. Nie zawiera on prawdziwej bojaźni Bożej, ani gorliwości w chronieniu czci Boga, ani głębokiej nienawiści wobec grzechu, ani przerażenia na widok grzeszników, ani oburzenia wobec bluźnierstw heretyków, ani zazdrosnego przestrzegania prawdy doktryny, ani lojalności wobec Kościoła Świętego Apostolskiego, o którym mówi Credo, ani uznania autorytetu religii jako czegoś zewnętrznego wobec umysłu. Jednym słowem cechuje ją zupełny brak powagi i dlatego nie jest ani gorąca, ani zimna, lecz letnia. Jaką sztuczką posługuje się dziś szatan?
Religia tego świata przyjęła jaśniejszą stronę Ewangelii, jej pociechy i przykazania miłości. Jednocześnie wszystkie mroczniejsze i głębsze poglądy na kondycję i przyszłość człowieka popadły w zapomnienie. To religia łatwa i przyjemna. Główną cnotą w niej jest życzliwość, podczas gdy pierwszą pozycję wśród wszystkich grzechów zajęły nietolerancja, dewocja i nadgorliwość. Mój drogi słuchaczu, w kilku najbliższych rozprawkach wymienię pewne cechy charakterystyczne tego wesołego chrześcijaństwa i różnice między nim a katolicyzmem. Każdy z nas prawdopodobnie po części te różnice wyczuwa. Jeśli masz chęć, napisz w komentarzu, jakie konkretnie przejawy tego nowego przeżywania religijności przychodzą ci do głowy. Nie pytam cię o istotę modernizmu, bo na to ledwie starcza miejsca w grubej książce. Pytam o proste przejawy, objawy tej choroby. I naprawdę nie jest moim celem nikogo urazić. Modernizm jest chorobą i podobnie jak w przypadku choroby wirusowej rozróżniamy źródło choroby, wirusa, w tym przypadku wirusa modernizmu, od symptomów choroby. Jeżeli masz chęć, napisz w komentarzu, jakie symptomy, przejawy, objawy przychodzą ci do głowy. Będę uważnie czytał te komentarze. Temat symptomów tego nowego, zmienionego chrześcijaństwa będę kontynuował przez najbliższe rozprawki. Celem nie jest tu krytyka dla krytyki, ale pewna pomoc w odróżnianiu tej współczesnej mutacji od jedynej prawdy, czyli katolicyzmu. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz. Byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. Jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że 17 marca odprawiona będzie kolejna msza święta w intencji o Boże Błogosławieństwo dla wszystkich patronów tej pracy. Pojawia się też coraz więcej pytań o przyszłość kanału. Mam nadzieję, że najpóźniej do połowy kwietnia będę mógł przedstawić Ci pewną nową wizję na najbliższe miesiące. Jest to pewne dziełko, nad którym obecnie intensywnie pracujemy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Lucjuszu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.